Jako neurolog kliniczny i badacz neuronaczyniowy związany z Harvard Medical School poświęcam swoje życie zrozumieniu, jak proste substancje mogą wywoływać głębokie reakcje w ludzkim ciele. W ciągu ponad 2 dekad praktyki byłem świadkiem upadku milionowych leków i prawie zapomnianych rozwiązań, które w zaskakujący sposób zmieniały zdrowie pacjentów. Dziś chcę porozmawiać z Tobą o składniku, który, mimo że kosztuje grosze, ma potencjał, o którym niewiele osób wie. Olej rycynowy. Być może widziałeś go już na półce w aptece lub na dnie starego przepisu twojej babci. Ale to, czego większość ignoruje, to fakt, że nawet 2 krople użyte prawidłowo mogą wywołać nieodwracalne i pozytywne reakcje w twoim ciele. Nie mówię o pustych obietnicach z internetu, ale o czymś, co już wykorzystałem w starannie kontrolowanych protokołach klinicznych, monitorując pacjentów z różnymi problemami zdrowotnymi. I chcę Ci pokazać krok po kroku, co odkryłem, w tym wyniki, które zaskoczyły nawet moich kolegów lekarzy. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jesteś nowy na tym kanale, proszę o prostą przysługę. Kliknij teraz czerwony przycisk Subskrybuj poniżej, aktywuj dzwonek i wybierz opcję Wszystkie. W ten sposób masz pewność, że otrzymasz nasze następne filmy i możesz to zrobić już teraz, słuchając mnie, to szybkie i bezpłatne. Dziś pokażę Ci 7 potężnych korzyści oleju rycynowego, gdy jest używany prawidłowo, wiele z nich ignorowanych przez medycynę konwencjonalną. Po drodze podzielę się prawdziwymi przypadkami pacjentów, abyś zrozumiał nie tylko teorię, ale także jak stosować ją w praktyce w sposób bezpieczny i skuteczny. I zaczniemy od korzyści, która najbardziej zaskakuje moich pacjentów. Wpływ oleju rycynowego na jakość snu, szczególnie u osób, które od lat cierpią na bezsenność lub źle przespane noce. Korzyść 1. Pomoc w problemach ze snem. Sen jest jednym z najważniejszych filarów zdrowia mózgu. To w nocy wykonuje on ważne zadania. Utrwala wspomnienia, naprawia komórki, eliminuje toksyny i reorganizuje połączenia neuronalne. Kiedy nie śpimy dobrze, pojawia się nie tylko zmęczenie. Wzrasta ryzyko wysokiego ciśnienia krwi, cukrzycy, udaru mózgu, a nawet chorób takich jak Alzheimer. Dlatego zwróciłem uwagę, kiedy lata temu zacząłem widzieć spójne relacje i poważne badania pokazujące, że olej rycynowy może pomóc w lepszym śnie. Nie działa jak lek, który po prostu wyłącza osobę, ale działa pośrednio, pomagając ciału wejść w naturalny stan głębokiego odpoczynku. Jeden z najciekawszych efektów występuje, gdy jest on nakładany na skórę, szczególnie w okolicy brzucha lub stóp. Kwas rycynolowy obecny w oleju stymuluje krążenie i aktywuje przywspółczulny układ nerwowy, ten odpowiedzialny za spowalnianie ciała i przygotowywanie do odpoczynku.
Pamiętam panią Łucję, 68-letnią pacjentkę, która od ponad dekady cierpiała na przerywane noce. Próbowała już wszystkiego. Herbat, leków, akupunktury, nic nie pomagało. Zaproponowałem coś prostego. Nakładanie kilku kropli oleju rycynowego na podeszwy stóp każdej nocy, delikatnie masując przed snem. W trzecim tygodniu zadzwoniła do mnie wzruszona. Powiedziała: panie doktorze, przespałam całą noc, nie budząc się ani razu. I nie chodziło tylko o samą substancję. Sam rytuał nakładania oleju i masowania pomaga spowolnić umysł, sygnalizując ciału, że nadszedł czas na odpoczynek. To potęguje uwalnianie serotoniny i melatoniny, które są niezbędne do głębokiego i regenerującego snu. Gdy jest stosowany w ten sposób miejscowo, z zaledwie 2 lub 3 kroplami czystego oleju rycynowego tłoczonego na zimno, jest bezpieczny do codziennego użytku, o ile osoba nie jest na niego uczulona. Jeśli poprawa snu już zmienia życie, następna korzyść jest jeszcze bardziej imponująca dla osób powyżej 50 roku życia, szczególnie dla tych, którzy codziennie żyją z bólem stawów. Korzyść 2. Poprawa zdrowia stawów. Stawy są jak zawiasy naszego ciała. Kiedy działają dobrze, nawet nie pamiętamy, że istnieją, ale kiedy zaczynają boleć, każdy krok, każdy ruch staje się nieprzyjemnym przypomnieniem, że coś jest nie tak. Z czasem stany zapalne, takie jak zapalenie stawów i artroza, mogą zużywać te struktury, ograniczać ruchy, a nawet pozbawiać osobę autonomii. Olej rycynowy odgrywa tutaj bardzo interesującą rolę. Zawarty w nim kwas rycynolowy ma naturalne właściwości przeciwzapalne i może głęboko wnikać w skórę, docierając do tkanek wewnętrznych. Po nałożeniu na bolący staw nie tylko pomaga zmniejszyć obrzęk, ale także stymuluje miejscowe krążenie, dostarczając więcej tlenu i składników odżywczych do tego obszaru. Pamiętam pana Antoniego, 72-letniego pacjenta, który pogodził się z życiem z bólem kolan. Chodził z trudem, unikał wychodzenia z domu i mówił, że świat się skurczył, odkąd kolana zaczęły zawodzić. Wprowadziliśmy prosty nawyk. Nakładanie ciepłego oleju rycynowego na stawy 2 razy w tygodniu, owinięte czystą szmatką, aby zwiększyć wchłanianie. W ciągu kilku tygodni sztywność poranna zmniejszyła się i wrócił do krótkich spacerów po parku. Oczywiście olej rycynowy nie jest cudownym lekarstwem, ale jako część stałej opieki może przywrócić jakość życia. Działa najlepiej w połączeniu z lekkimi ćwiczeniami, dobrym nawodnieniem i zbilansowaną dietą. Wiele osób pyta mnie, czy mogą go używać codziennie.
Dla większości osób regularne stosowanie miejscowe jest bezpieczne i można je dostosować w zależności od reakcji organizmu. Sekret tkwi w konsekwencji i cierpliwości oraz w przyjemności zauważania stopniowo, że ruchy, które wcześniej były bolesne, stają się znowu bardziej naturalne. Teraz, jeśli stawy są wdzięczne, układ trawienny również może skorzystać. I to jest następny punkt, szczególnie istotny dla osób cierpiących na zaparcia lub powolne trawienie. Korzyść trzeci. Promowanie zdrowia układu trawiennego. Funkcjonowanie układu trawiennego jest bezpośrednio związane z naszą energią, odpornością, a nawet nastrojem. Powolne lub zapalne jelito wpływa nie tylko na wchłanianie składników odżywczych, może powodować bóle, wzdęcia, zmiany skórne, a nawet szkodzić zdrowiu psychicznemu, ponieważ duża część serotoniny, hormonu dobrego samopoczucia, jest produkowana w jelitach. Olej rycynowy, choć bardziej znany jako naturalny środek przeczyszczający, ma znacznie szerszy potencjał. Kwas rycynolowy delikatnie stymuluje mięśnie gładkie jelit, sprzyjając ruchom perystaltycznym, rytmicznym skurczom, które przesuwają pokarm wzdłuż przewodu pokarmowego. W przeciwieństwie do agresywnych chemicznych środków przeczyszczających, może zapewnić bardziej naturalną ulgę, nie powodując uzależnienia, gdy jest stosowany ostrożnie. Po nałożeniu miejscowo na okolice brzucha, olej również promuje ciepło i zwiększa miejscowe krążenie, co może zmniejszyć dyskomfort i skurcze związane z powolnym trawieniem. Efekt ten jest tak znaczący, że został opisany w badaniach z udziałem pacjentów hospitalizowanych, którzy cierpieli na przewlekłe zaparcia. Pamiętam jeden znamienny przypadek Heleny, 64 lata, która żyła z zaparciami od ponad 15 lat. Zmieniała okresy zaparć i stosowania silnych środków przeczyszczających, które przynosiły chwilową ulgę, ale sprawiały, że jelito stawało się jeszcze bardziej leniwe. Zaproponowałem protokół, który łączył małe ilości oleju rycynowego spożywane pod nadzorem wraz z ciepłym okładem na brzuch 3 razy w tygodniu. W pierwszym miesiącu zgłosiła bardziej regularne wypróżnienia, a przede wszystkim uczucie, że jej ciało znowu funkcjonuje i nie tylko zaparcia mogą się poprawić. Stymulując pasaż jelitowy i pomagając w naturalnym oczyszczaniu organizmu, olej rycynowy przyczynia się do eliminacji toksyn i nagromadzonych odpadów. To z kolei może pozytywnie wpłynąć na inne aspekty, takie jak jasność umysłu, zdrowsza skóra, a nawet zmniejszenie bólu mięśni spowodowanego stanami zapalnymi ogólnoustrojowymi.
Oczywiście stosowanie wewnętrzne wymaga ostrożności. Nie powinny go spożywać kobiety w ciąży, osoby z niedrożnością jelit lub ciężkimi chorobami zapalnymi jelit. Porada profesjonalisty jest niezbędna do określenia idealnej dawki i częstotliwości. Zewnętrzne stosowanie w postaci okładów lub masaży jest bezpieczniejsze i można je łatwo włączyć do rutyny. Zawsze, gdy o tym mówię, podkreślam, że nie ma jednego cudownego lekarstwa dla ludzkiego ciała. To, co naprawdę zmienia, to połączenie nawyków, a olej rycynowy w połączeniu z dietą bogatą w błonnik, dobrym nawodnieniem i codziennym ruchem może być świetnym sprzymierzeńcem. W następnej korzyści opuścimy układ trawienny i przejdziemy do czegoś, co wszyscy zauważają zewnętrznie – skóra. I to tam olej rycynowy pokazuje potężną stronę w pielęgnacji estetycznej i terapeutycznej. Korzyść 4. Naturalny zabieg na suchą skórę. Skóra jest największym organem ludzkiego ciała i często pierwszym, który ujawnia oznaki, że coś nie działa dobrze wewnętrznie. Nadmierne przesuszenie, łuszczenie się i swędzenie to nie tylko kwestie estetyczne. Mogą wskazywać na przewlekłe odwodnienie, niedobór składników odżywczych, a nawet choroby autoimmunologiczne. Olej rycynowy jest naturalnym środkiem nawilżającym o wysokiej wydajności. Bogaty w kwasy tłuszczowe, zwłaszcza kwas rycynolowy, ma zdolność głębokiego wnikania w warstwy skóry, tworząc barierę ochronną, która zapobiega utracie wody. Jest to niezbędne do utrzymania elastyczności, redukcji pęknięć i zapobiegania wnikaniu czynników drażniących. W przeciwieństwie do wielu kremów przemysłowych, które tworzą jedynie powierzchowną warstwę, olej rycynowy odżywia skórę od wewnątrz. Zawiera witaminę E, białka i minerały, które pomagają w regeneracji komórek i zwalczaniu wolnych rodników, opóźniając przedwczesne starzenie. Pamiętam pacjentkę Marię Eduarda, 59 lat, która cierpiała na ekstremalnie suchą skórę na ramionach i nogach, pogorszoną przez stosowanie niektórych leków. Próbowała już drogich kremów, ale poprawa była tymczasowa. Poleciłem, aby po kąpieli nakładała kilka kropli czystego oleju rycynowego, zmieszanego z olejem migdałowym, masując aż do całkowitego wchłonięcia. W ciągu kilku tygodni jej skóra była widocznie bardziej miękka i wyglądała zdrowo. Olej rycynowy może być również sprzymierzeńcem w przypadkach łagodnego zapalenia skóry i drobnych urazów, dzięki swojemu naturalnemu działaniu antybakteryjnemu i przeciwgrzybiczemu. Ta właściwość pomaga zmniejszyć proliferację mikroorganizmów na powierzchni skóry, zapobiegając wtórnym infekcjom.
Innym interesującym punktem jest to, że jest dobrze tolerowany przez różne rodzaje skóry, w tym te najbardziej wrażliwe, chociaż zawsze zaleca się wykonanie testu na małym obszarze przed użyciem. Aby zwiększyć wyniki, wielu pacjentów używa oleju rycynowego lekko podgrzanego przed nałożeniem, co poprawia wnikanie i zwiększa uczucie komfortu. Niezależnie od tego, czy chodzi o leczenie suchej skóry zimą, zapobieganie pęknięciom na piętach, czy regenerację obszarów dotkniętych nadmierną ekspozycją na słońce, olej rycynowy jest opcją przystępną cenowo i skuteczną. Ale jego korzyści nie kończą się na skórze. Następny punkt szczególnie spodoba się tym, którzy szukają naturalnych sposobów wzmocnienia włosów i skóry głowy. Korzyść 5. Wzmocnienie włosów i skóry głowy. Włosy to nie tylko kwestia estetyczna, odzwierciedlają również zdrowie wewnętrzne. Zmiany w teksturze, nadmierne wypadanie lub osłabienie włosów mogą być związane z niedoborami żywieniowymi, stresem, zmianami hormonalnymi, a nawet problemami z krążeniem. A dla wielu osób widok przerzedzających się lub rzadkich włosów jest emocjonalnie wyczerpujący. Olej rycynowy jest znany ze swojego stymulującego wpływu na wzrost włosów. Zawarty w nim kwas rycynolowy zwiększa przepływ krwi w skórze głowy, dostarczając więcej tlenu i składników odżywczych do mieszków włosowych. To wzmacnia korzeń i wydłuża fazę wzrostu włosów, zmniejszając wypadanie. Jest też jego profil odżywczy. Oprócz witaminy E olej jest bogaty w omega-6 i omega-9, które pomagają uszczelnić łuskę włosa, utrzymując wewnętrzne nawilżenie. Jest to szczególnie ważne dla włosów suchych, poddawanych zabiegom chemicznym lub narażonych na stałe działanie słońca i wiatru. Uderzającym przykładem była Laura, 62 lata, która zgłosiła się do mnie zaniepokojona intensywnym wypadaniem włosów po okresie stresu i stosowania leków. Zaproponowałem prosty protokół. 2 razy w tygodniu nakładać czysty olej rycynowy bezpośrednio na skórę głowy, masując okrężnymi ruchami przez 5 minut i pozostawić na co najmniej godzinę przed umyciem. W ciągu 3 miesięcy zgłosiła grubsze włosy, mniej łamliwe, a przede wszystkim powrót zdrowego blasku. Olej rycynowy może również pomóc w przypadkach łupieżu i łuszczenia się dzięki swoim właściwościom przeciwdrobnoustrojowym. Utrzymując skórę głowy wolną od stanów zapalnych i infekcji, tworzy bardziej sprzyjające środowisko dla zdrowego wzrostu.
Dla tych, którzy chcą zwiększyć wyniki, można go łączyć z olejkami eterycznymi, takimi jak olejek rozmarynowy, który również stymuluje krążenie, lub z olejem kokosowym, który poprawia wchłanianie i oferuje dodatkowe korzyści. Warto zauważyć, że ponieważ jest to gęsty olej, najlepiej nakładać go w małych ilościach i zawsze dobrze spłukać po upływie czasu działania. Konsekwencja jest kluczem. Widoczne rezultaty zwykle pojawiają się po 2 do 3 miesiącach regularnego stosowania. A jeśli jest w stanie odżywić i zrewitalizować coś tak delikatnego jak włosy, wyobraź sobie, co może zrobić dla układu odpornościowego. To będzie następny punkt, a zrozumiesz, dlaczego olej rycynowy jest tak ceniony jako naturalne wsparcie dla obrony organizmu. Korzyść 6. Wzmocnienie układu odpornościowego. Układ odpornościowy jest tarczą, która chroni organizm przed infekcjami, wirusami, bakteriami, a nawet komórkami rakowymi. Kiedy jest osłabiony, nie tylko stajemy się bardziej podatni na choroby, ale także potrzebujemy więcej czasu na powrót do zdrowia. Dlatego wzmocnienie odporności jest jednym z kluczy do starzenia się w zdrowiu i energii. Olej rycynowy, choć prosty, ma zauważalny wpływ na ten aspekt. Badania pokazują, że jego stosowanie może zwiększyć produkcję i aktywność komórek T, które są fundamentalne w odpowiedzi immunologicznej. Ponadto stymuluje układ limfatyczny, sieć odpowiedzialną za eliminację toksyn, odpadów i mikroorganizmów z organizmu. Po nałożeniu miejscowo, szczególnie na obszary bogate w węzły chłonne, takie jak brzuch lub okolica szyjna, olej pomaga stymulować krążenie limfatyczne. Ułatwia to usuwanie szkodliwych substancji i poprawia efektywność obrony organizmu. Przypadek, który mnie naznaczył, to Roberto, 70 lat, który całą zimę cierpiał na grypę i infekcje dróg oddechowych. Zdecydowaliśmy się włączyć olej rycynowy jako część jego rutyny, nakładając go na okolice brzucha 3 razy w tygodniu w połączeniu z ciepłymi okładami. Następnej zimy zauważył, że nie miał żadnej poważnej infekcji, a nawet jego codzienna energia wydawała się wzrosnąć. Innym punktem, który zwraca uwagę, jest potencjalny efekt pośredni. Poprawiając funkcjonowanie jelit i wątroby, kluczowych narządów w filtrowaniu i eliminacji toksyn, olej rycynowy przyczynia się do bardziej zrównoważonego środowiska wewnętrznego, w którym układ odpornościowy może działać bez przeciążenia. Warto pamiętać, że chociaż olej rycynowy jest naturalnym sprzymierzeńcem, nie zastępuje on nawyków niezbędnych dla odporności, takich jak dobre odżywianie, wysokiej jakości sen, kontrola stresu i regularna aktywność fizyczna. Należy go postrzegać jako część zestawu strategii, a nie jako odosobnione rozwiązanie. Teraz, gdy rozumiemy, jak może chronić organizm od wewnątrz, następna korzyść zaskoczy.
Olej rycynowy odgrywa również istotną rolę w zdrowiu oczu, coś, o czym niewielu wie, ale co może mieć ogromne znaczenie dla wzroku na przestrzeni lat. Korzyść 7. Pielęgnacja zdrowia oczu. Wzrok jest jednym z najcenniejszych zmysłów, jakie posiadamy, a każde upośledzenie wzroku może głęboko wpłynąć na autonomię i jakość życia. Z biegiem lat problemy takie jak zespół suchego oka, zapalenie powiek, blefaritis, a nawet pogorszenie stanu takiego jak zaćma stają się bardziej powszechne. Olej rycynowy, stosowany prawidłowo i bezpiecznie, może być dyskretnym, ale potężnym sprzymierzeńcem w utrzymaniu zdrowia oczu. Jego skład, bogaty w kwasy tłuszczowe i przeciwutleniacze, pomaga nawilżać powierzchnię oczu i zmniejszać stan zapalny gruczołów powiek, odpowiedzialnych za produkcję warstwy lipidowej łez. Jest to niezbędne, aby zapobiec przedwczesnemu parowaniu łez i zwalczać zespół suchego oka. W niektórych badaniach stosowanie kropli do oczu zawierających olej rycynowy wykazało znaczną poprawę nawilżenia oczu i komfortu wzrokowego u pacjentów z zespołem suchego oka. Należy jednak podkreślić, nigdy nie należy nakładać czystego oleju bezpośrednio do oczu. Musi być obecny w specjalnych, sterylnych preparatach przeznaczonych do użytku okulistycznego, przepisanych przez okulistę. Pamiętam pacjentkę o imieniu Weronika, 66 lat, która cierpiała na ciągłe podrażnienie oczu pogarszające się zimą. Opisywała to uczucie jako ziarenka piasku w oczach przez cały czas. Po konsultacji z okulistą i zastosowaniu kropli do oczu zawierających olej rycynowy, dyskomfort zmniejszył się w ciągu kilku tygodni, a częste zaczerwienienie zniknęło. Oprócz nawilżania, przeciwutleniacze obecne w oleju rycynowym pomagają zwalczać wolne rodniki, które z czasem uszkadzają komórki oka. Może to potencjalnie opóźnić postęp chorób zwyrodnieniowych związanych z wiekiem. Nie należy zaniedbywać dbałości o wzrok, zwłaszcza że wiele problemów z oczami rozwija się po cichu, dopóki objawy nie staną się oczywiste. I podobnie jak każda inna część ciała, oczy korzystają z podejścia profilaktycznego, coś co olej rycynowy może wspierać w ramach szerszego planu zdrowia oczu. W następnym bloku zakończymy tę podróż, badając, jak połączyć wszystkie te korzyści w sposób praktyczny i spójny, aby każdy mógł włączyć olej rycynowy do rutyny bez komplikacji i bezpiecznie. W tym filmie zbadaliśmy, jak prosty olej naturalny może mieć tak szeroki wpływ na zdrowie, od poprawy trawienia, głębokiego nawilżania skóry, wzmacniania włosów, wzmacniania odporności, po pomoc w pielęgnacji wzroku. Olej rycynowy, choć przystępny cenowo i stary, ma właściwości, które współczesna nauka potwierdza i które nasi przodkowie znali już instynktownie.
Jeśli istnieje centralny punkt we wszystkim, o czym dziś mówiłem, to zdrowie buduje się z małych, konsekwentnych wyborów. Składnik taki jak olej rycynowy, stosowany z wiedzą i bezpieczeństwem, może stać się codziennym sprzymierzeńcem w utrzymaniu witalności, zapobieganiu problemom, a nawet przyspieszeniu powrotu do zdrowia. I pamiętaj, każdy organizm reaguje w unikalny sposób. Zawsze szukaj porady profesjonalisty przed rozpoczęciem jakiegokolwiek stosowania wewnętrznego, a w przypadku aplikacji miejscowych szanuj granice swojego ciała. Mądrość polega na łączeniu zasobów naturalnych ze zdrowymi nawykami, dietą bogatą w składniki odżywcze, regenerującym snem, regularną aktywnością fizyczną i radzeniem sobie ze stresem. Jeśli dotarłeś do tego miejsca i nie jesteś jeszcze subskrybentem kanału, to jest ten moment. Kliknij czerwony przycisk pod filmem i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia, gdy tylko przyniosę nowe treści o zdrowiu i długowieczności. Jeśli oglądasz na telefonie komórkowym, przycisk subskrypcji znajduje się pod ekranem. Na komputerze znajdziesz go w prawym dolnym rogu filmu. To proste, szybkie i gwarantuję, że nie przegapisz żadnej wskazówki. Jestem dr Benjamin Carter, neurolog kliniczny i badacz neuronaczyniowy związany z Harvard Medical School i poświęcam swoje życie przekładaniu odkryć medycznych na przydatne informacje, abyś żył dłużej i lepiej. Teraz, zanim wyjdziesz, polecam kontynuować swoją podróż wiedzy. Na ekranie pojawi się film, który doskonale uzupełnia to, o czym dziś rozmawialiśmy. Może to być następny krok w kierunku dalszej poprawy Twojego zdrowia. Kliknij i obejrzyj teraz. Do zobaczenia tam.